Yo, siemanko, z tej strony REALGIRL i dzisiaj jest ze mną.
Zipi kotek.
No i dzisiaj gram w grę o markerach. I słuchajcie, dołączamy. Dołączy do mnie.
Nie mogę jeszcze.
Co ty? Okej. No dołączyłaś?
Nie mogę. Chyba. Wejdę.
Czekamy na Zipikotka. A ja przypadkiem... Tu jest jeszcze bałwan, jakbyś chciała.
Bałwanowy. Ja też.
<laughs> Jak ja mam długie czoło!
<laughs>
Ja idę przejść ten parkour, bo on jest trudny bardzo. I on prowadzi do takiego parku. Do takiego właśnie. Ja...
Gdzie ty jesteś?
Poczekaj. Gdzie ty? No tepłam się już do ciebie. Gdzie ty jesteś?
Tu.
O hej. I słuchajcie, ja Zipikotkowi muszę przejść tą tęczę. Albo nieważne. Robimy wyścigi, Zipikotek!
Nie.
Tak, idę. Chodź, przejdę. Jakbyś... <laughs> Albo ja na ciebie poczekam, pokażę ci, jak ja umiem. Ui. Ui. Au. O. Albo ja ci to przejdę. Jak nie będziesz czegoś umiała, to ja ci to przejdę. Czy przejdziesz całe?
Zobaczę.
Ui. Ui.
Jak tam? Ale tu umiem. O.
Patrz, gdzie ja już jestem, Zipikotek.
Co?
Ja ci to przejdę. Nie, spadłam na sam dół. Ja ci to przejdę, ja już go zdobyłam.
Nie.
Czekaj. Dlaczego? Ja idę przechodzić do tego ognistego markera. Jakbym przechodziła Zipikotkowi, to nie będę się ruszać. Szkoda, że...
Wypadłam poza świat.
Chodź, daj, przejdę ci to. Ja na razie się nie będę ruszać, przejdę to Zipikotkowi. Mogę na ciebie mówić Zipikitek?
Tak. Ej, ja chcę się nazywać Zipi Kitek.
To tak się...
Kitka. Kitka.
Dobra, Zipikitka.
<laughs>
Ale ja wolę na ciebie mówić. Dobra, nieważne, będzie Zipikitek.
Kitka.
Kitka. Słuchaj, Zipikitka, ja ci to przechodzę, popatrz, gdzie już doszłam.
Co?
Ale przecież ty tu dochodziłaś. Tylko z jednym sobie. Jezu, jak ja na takich telefonach nie umiem grać. Na takim grubszym etui umiem. Na banka. Nan, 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 na, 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 baby shark, tu, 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 tu.
Może stopnij to nagrywanie.
Da. Popatrz, gdzie ja już jestem. Nie, nie da się. Na razie nie.
Nie da się.
Poczekajcie, tu jest niewidzialna drabina. Jak Zippikotek zrobi sobie kanał, no to super.
Na razie nie.
Na razie nie chcesz? O nie.
Ty to już. Ja mam ten marker.
No więc...
Co? Ty już tu dosłaś REALGIRL.
No? <laughs> Ale to było śmieszne.
<laughs> Nie.
Wow! Nie! Dlaczego tu? Ja, dobra, przejdź się to, bo ja tego nie wiem.
Ale najpierw mi pokaż, gdzie jest ten bałwanek.
No chodź. Albo najpierw pokażę ci taki, chodź pod wodę. I tutaj jest takie tajemnicze przejście. I tu masz marker jeden, zabrałam sobie już go. I chodź tu.
Ale fajne.
I teraz chodź, pokażę ci, gdzie jest bałwan. A wiesz, że jesteśmy tam, gdzie sikają do kibla?
Szybko, Zosia, uciekaj, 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 uciekaj.
Chodź tu, jeszcze tu jest marker.
To jest czarny?
Nie, ciemny niebieski. Tu jest bałwan. Prosto obok, wynoś się i tu jest bałwan. <laughs> Dlaczego on musi mieć takie długie ciało?
Ale fajny.
Teraz idę, o, tu jest jeszcze coś, tu były też. A wiesz co, kiedyś chyba chciałam nagrać tu, ale tu kiedyś gdzieś nagrywałam, jak był mały. Chodź do opuszczonych domków. Tam był mały marker, który potrzebuje od nas pomocy, ja już go zabrałam.
Ale
Chodź. Nasz mały marker potrzebuje nam pomocy.
mały Marek.
No, bo tam pisało baby. A to znaczy baby. Popatrz. To jest dziecko. Chodź tu. Na górę. Po tych schodach. Popatrz, tu leży. Widzisz baby Majkę?
No, mały Marek.
Ej, poczekaj. Co tam pisało? U mnie pisało baby.
U mnie też ma.
Aha.
Tego to.
A tu jest coś? Czy nie? Tak, czerwony. Dlaczego ty jesteś smutny, maluszku? A tu jest jeszcze drabinka jakaś na górę. <laughs> Duch tam Majkę był.
Ej, no ja zebrałam go.
Też zabrałam. Dlaczego? Ej. Naprawdę to jest duch. Ja.
Czekaj.
Idę do tego ognistego.
Tam jest jeszcze.
Ej, jest jakiś...
Takim akwarium jest. Ej, nie zauważyłam go. Patrz.
Co? Ale gdzie ty jesteś? To cię zgubiłam, ale...
Tam obok bałwanka, tu.
O.
Tu jest ten tajemniczy.
Zabrałam go.
Ja idę na ten trudny parkour.
Snow! Snow marker.
No, czyli śnieżny marker.
No.
On się cały wytarzał w śniegu. Niedługo to będzie kulką śniegu.
Chyba ja sobie przybliżę na marker, bo nigdy tego nie...
<gasps> Przeszłam to! Prawie. Popatrz.
Co? Ale to jest łatwe.
Ej! Nie, nie spadłam. Nie gadaj, Zippy kotek, kiedy ja takie trudne przechodzę. To jest trudne, Zippy kotek. O co ci zaś chodzi?
A tam jest jakiś marker?
Jest marker!
To muszę to przejść.
To nie zwykłe obby. Co było, jakby to było zwykłe obby? Tam jest ognisty marker. Sama popatrz. No do góry.
No, może nie gadajmy ze sobą.
Okej.
Nie, ja w tego nie przechodzę.
Bo jesteś noobem, nie umiesz tego przejść, nie poddawaj się. Łatwa sprawa. Zippy kot.
Nie.
Chodź. Dobra, dobra, ja ci to później przejdę, jak ty ja to przejdę, okej?
No. Co to jest? Co?
Co?
Ale ukryty marker.
Flamingo?
Jaki flamingo?
Ej, no. To jest ten.
Nie, ja znalazłam taki. On był tu.
Poczekaj, masz go na szarych. Jak masz szare, to znaczy, że nie masz. Czyli
No to ja dużo mam na szare.
gdzie ty masz tutaj flaminga? Masz.
Mam!
No. Pamiętasz, na początku ci pokazywałam, gdzie on jest.
A no.
A, padłam.
Ktoś jest... Ktoś ma skina kaczki.
Wiem. Ja na niego mówię kaczuszka mama.
A jak...
Kaczuszka mama. Jo! Gdzie ja byłam?
Jakiś teleport. Ile tu tych markerów?
Pokaż. Co? A jest spróbuj. A, bo to jest tylko wystawa.
Ale tyle jest chyba w tej grze.
No.
Ale...
Tyle jest tych markerów. To jest ponad chyba 500 markerów. Albo 1000, nie wiem.
I tu jeszcze dodatkowe!
No.
Ej, księżniczka marker.
No, ja go chyba mam.
I jeszcze więcej.
Patrz!
Nie. Ja też.
Ja chyba mam księżniczkę. Nie, nie mam. Ale mam różowego.
A ja mam różowego?
Nie masz?
X?
A masz, masz, bo to był ten
A no, no. Nie, nie mam.
bałwan. <laughs> A dlaczego musi mieć takie długie czoło? To pewnie gadaj. Nie no, spadłam. Przejdziesz mi to czy nie? Jezus. To nikt nie gada. Nawet widzów nie gadaj. Bo inaczej dostaniesz ode mnie w pupę. <laughs> Żartuję. O, spadłam. Jezu, nie przeszkadzajcie mnie tu ludzie. To jest ważne. <laughs> Ktoś kogoś zepchnął nawet jak mógł.
Ej, nowy marker.
Gdzie?
Żółty.
Ja mam chyba żółte. Nieważne, ja nie biorę tego na razie. Ej, dlaczego tam lata marker?
Ja go chcę.
A tu jest jeszcze w takiej szklance. Popatrz. Dlaczego ja nie mogę go dostać?
Ja też tam idę.
Nie mogę tam iść.
Dostałam jakiś marker, pływając tu.
No, ja też go mam.
Pływając? To dostałaś marker? A jest tu.
Ja muszę zdobyć tego ognistego markera, żeby później mieć spokój. Jezu, ja nad tym panuję cały czas. Tak. Dobra, nie,
Nie idę do tego. Ej. Tak. Nie, chyba to szkło.
Co? Ja idę przejść tego tęczowego markera. Serio. Tak na serio. Tak bardzo na serio. Ej, ciekawe, czy za tymi skałami coś jest.
No.
Jest? Nie ma. A wśród tych opuszczonych domków?
Bardziej. Ja popatrzę do
Aha, każdy opuszczony domek jest chyba taki sam. Zielony! <laughs> Biorę go. To jest Dream! Ten youtuber. Idź do tych opuszczonych domków. Tu! Tutaj go! I na górę. Na łóżku jest. A ja idę sprawdzić do innych domków.
<laughs> Dream.
Daj kto to?
Ej! Dream to jest taki youtuber. W następnym.
No.
Następnym jest to.
A w którym domku?
W następnym, obok. W tym skaczę.
Tym?
Obok.
Poczekaj, patrzę czy...
Idę do następne. Tam widzę, popatrz.
Ej, no. Poczekaj.
Uuu, z wąsami różowymi.
A gdzie ty jesteś?
<laughs> Popatrz. Tata Markej. Patrz, dostałam taty Markej. A na górze coś jest? Nie ma. On tu pracuje w takich opuszczonych domkach? Oj, tato Markej. Ej, tu jest jakaś dziura jakaś. Popatrz.
Ale gdzie ty
O, spadłam gdzieś.
Co? Gdzie ty w tym domu?
A ja już go zebrałam.
Ale co ty zrobiłaś?
Daj.
Jestem w domu tego...
Dziadka.
No.
Wyłącz sobie to piekarnię. Chyba że chcesz, to masz. Jezu.
To jest chyba ten banan.
Ja już go mam. To spisek, a nie Markej, wiesz o tym? Tu się nie wychodzi, tu się wychodzi.
Na samym początku jestem.
Chodź. No, bo to nie działa tak, jak ty myślisz. Akwariumowy mnie. A, już mam go.
Ja nie. No to?
Ej, dostałam coś. Ja, co ja dostałam?
Ej, ja się... Wejdź w ogień, to się teleportujesz.
No, a ja weszłam... No?
Ja wyszłam.
Ej, widziałam, wiesz co? Ja widziałam, że dlaczego ja wyszłam kominem?
Właśnie nie wiem, ja też.
Popatrz tu i wzięłam tu i dostałam nowy marker. Tu dałam.
Tu?
No.
Ja chyba też właśnie tu zostałam. Czekaj, zobaczę. No ja tu też chyba.
A chcesz potrójnego?
Tak.
Chodź. Gdzie ty jesteś? Zibigotek! Tu jest. Tu. Tu masz. To trzeba się bardzo postarać na ten parkour. Z drugiej strony jest najłatwiej. I teraz musisz tu ciągle skakać.
Tu?
No. Aż byś doskoczyła tu.
Ej, ej, a ten mam.
O, widzisz, doskoczysz i popatrz. I tu. A dostaję coś? Nie. Tu!
A, koło. A. Nie?
No chodź. Gdzie ty poszłaś? No patrz, Zipikotek, tu.
Nie wiem.
I tu jest potrójny. Widzisz mnie?
A.
Dobra, daj.
I popatrz, ale tu trzeba ciągle skakać, to jest takie trudne.
Daj, jest to.
Poczekaj, ja ci to przejdę.
Ale ja.
No i patrz, prawie spadłam przez ciebie. Zgarzę. Ej, popatrz, jak ja się popatrzę tu i trochę przejdę, widać to. Popatrz na mój ekran. O, jesteś. I teraz musisz tu przejść, parkuj.
Mogę sobie go przyjść?
Czekaj. Chciałam to. No. Dobra, masz, przejdź go. To nie mój problem. I teraz będziesz musiała iść do piramidy, bo tam też jest marki. Nawet dwa markery są.
Ej, ja go chyba właśnie zebrałam.
Pokaż.
Czekaj, jak on wygląda?
Będzie.
Kurczakowy marker!
Co?
Na początku jest.
Poczekaj.
Ja w ogóle zapomniałam, że nagrywamy, a ty?
No, nie, ja nie zapomniałam.
Ja zapomniałam.
Ty masz sklerozę. Czy ja, mi się zdawało, czy wcześniej widziałam smoka? Smoka tego. <gasps> Smok marker zielony. Poczekaj. Nie masz go. Jeszcze raz go sobie. Jak dostaniesz taki znaczek z nim.
No. A ty takiego masz?
<gasps> Wow. No dostawałam go. Co jest? Kot!
Kur...
Poczekaj.
Dobra, ja sobie...
I dlaczego ja... Ej, patrz, ja też miałam takiego na lince na odwrót zbierałam.
A gdzie on był?
Nie pamiętam już. Ej, co? Miałam pszczołę?
Pszczołę?
Może pszczoła jest na początku?
Bo ja mam tego...
Ej, patrz, ten Majka śpi. O, to jest baby Majka, widzisz?
Mhm. To za... Jak tam się wspiął? Ten przycisk.
Ej, chodź.
Bo tam
Chodź i do tej piramidy i chodź. I tu jest, popatrz.
przycisk.
I tu jest tutaj taki żółty po pierwsze.
No, wzięłam go już.
I teraz chodź. Tu jest, nie widziałeś.
Tylko tu na górę nią.
No Zosia, wiesz dlaczego?
O!
Bo tu są, nie możesz tak prosto iść. Linia, widzisz? Ja już go zebrałam. Przez tą linię umierasz, musisz ją przeskakiwać.
Dobra, idę. No, bo ten bieg sobie.
Na, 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 mia, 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 mia. Znasz tę piosenkę?
Nie.
Mia, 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 mia.
Jest, mam. To jest Temple. Umarł.
Daj przejść.
Ale nie, no ja mam tego pisaka.
Aha, to jest Majkaj.
Co?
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 Ekol... A, poczekaj. Co? Co to jest? <laughs> Pokaż jeszcze, gdzie to znalazłaś?
No, poczekaj.
Mam takiego nawet. Zombie.
Zombie?
No. W trumnie był.
A gdzie jest trumna?
Weź ci pokażę.
O tu.
<laughs> Ja muszę go znaleźć teraz. A może na piramidzie jest?
Ne.
Nie, nie ma. Popatrz się na piramidę.
Co ty tam weszłaś, ja tam chcę.
To weź.
Gdzie ja się dostałam?
Gdzie? Ej, ja idę do ciebie, bo ja się tepłam na początek.
Zginęłam, to jest trudne. Nie, czy trzeba przejść i masz... Okej.
Idę do piramidy.
Ja...
Ale wyszłaś na piramidę?
Nie, pokażę ci, idę tam. Na tym biegu.
Pokaż. Na biegun?
Nie, patrz. Ja sobie tutaj szłam i tu mnie tepło.
Pokaż. No? Ej, ale to jest łatwe. Ty. Cipikotek. Co?
Jestem wyszłam. Gdzie tu jest?
Nie, może kiedyś to zrobimy. Ale jeśli odcinek wam się podobał, dawajcie łapy w górę. Życzę wam miłego dnia. Pa, pa!